Już w najbliższą niedzielę, dwudziestego trzeciego czerwca, w imieniu członków nowo powstałego Stowarzyszenia Dumni z Miasta chciałabym bardzo serdecznie zaprosić mieszkańców na piknik rodzinny, który został zorganizowany dla Was w podziękowaniu za udział w ostatnich wyborach samorządowych oraz za zaufanie.
Zapewniamy moc atrakcji dla dzieci. Kolorowe brokatowe slajmy, kącik malucha, bańki mydlane, kopalnia złota.
Podczas pikniku będzie można skorzystać z budki trzysta sześćdziesiąt stopni, będzie można zrobić sobie tatuaż brokatowy, a na koniec zorganizujemy piana party.
Moc atrakcji, jak tu koleżanki powiedziały, ale także dobre jedzenie. Zapraszamy na gorącą grochówkę, pyszną kiełbasę z grilla, jak również ciasta domowego wypieku. Myślę, że będzie ich no, ponad dziesięć rodzajów. Także zapraszam bardzo serdecznie. Zapraszam również, będą napoje, będzie kawa i będzie fantastyczna muza.
Będą również służby mundurowe, które dbają o bezpieczeństwo i właściwe zasady zachowania się dzieci i młodzieży w czasie wakacji. Będą również grupy Bractwa Kurkowego oraz Szczecinecka Grupa Motocyklowa.
Przyjdź dwudziestego trzeciego czerwca o godzinie szesnastej na muszlę koncertową. Będzie radośnie, będzie dużo popcornu i wata cukrowa.
Podczas pikniku oprawę muzyczną zapewnia D J Angelo, a o dziewiętnastej koncert fizyki płynów. Do zobaczenia!